W dzisiejszym odcinku z Europy Universalis pięć zagram jako Polska i spróbuję przeprowadzić ją przez pierwsze lata rozgrywki, stopniowo starając się doprowadzić ją do pozycji imperium. No dobra, sytuacja wygląda następująco. W tysiąc trzysta trzydziestym siódmym roku Polską oczywiście włada Kazimierz Wielki, który jest wybitnym władcą, mającym naprawdę spoko statystyki. I wiecie, Europa Universalis pięć to jest gra, która ma naprawdę wiele różnych statystyk i mechanik, które niestety trzeba ogarnąć. Jak widać, na początku mamy bardzo słabą kontrolę, to znaczy tutaj w okolicy stolicy jeszcze ta kontrola jest ok, ale gdy przejdziemy sobie na przykład do Wielkopolski, która nomen omen za jakieś kilkanaście lat mi się zbuntuje, bo wybuchnie powstanie wielkopolskie, to widać, że już takiej wysokiej kontroli tutaj nie ma. W dodatku naszym sąsiadem są Czechy, które kontrolują cały Śląsk, a Śląsk jest dość bogatym terytorium, bo ma chociażby srebro, ma złoto, ma kamień, który też się może przydać i wiele innych surowców, które w skrócie mogłyby naprawdę rozwinąć moją gospodarkę. Poza tym Czechy, jak i Węgry, to są dwa kraje, które wyjątkowo mocno rozwijają się w tej grze i stają się po prostu bardzo potężne. Do tego dochodzi jeszcze Francja, Hiszpania i na przykład Anglia. Żeby nasza Polska była silna, to zaczniemy sobie oczywiście od technologii. Na początku maksymalna piśmienność dla duchowieństwa, a także piśmienność dla mieszczan. Potrzebna będzie nam również zwiększona prędkość budowy, no i inwestycje w stabilność, a potem weźmiemy sobie dodatkowe dwadzieścia procent rozwoju instytucji. A takie technologie jak na przykład możliwości dyplomatyczne będę odpuszczał, bo nie ma czasu, żeby to badać, musimy się skupić na czym innym. Jako rywali biorę sobie Danię, a także Serbię i na przykład niech to będzie Włodzimierz. Niestety jako Polska mamy tylko dwóch doradców, więc od razu dla jednego leci stabilizacja, a dla drugiego leci prawomocność. Będę chciał dodatkowo prawomocność jak najszybciej zrobić na sto punktów. Mimo że można to robić taniej i wolniej, ale ja wolę szybciej. Podatki automatyzuję, tak samo zresztą jak handel. Obniżę sobie również wydatki na dyplomację, a także wydatki na forty. A co do reszty rzeczy, to będziemy to zmieniać stopniowo w czasie trwania rozgrywki. Do wojny wzywa mnie Litwa przeciwko krucjacie i to bardzo sporej krucjacie, no bo walczą oni chociażby z Czechami. Ja jednak jestem zmuszony odmówić, bo nie wydaje mi się, żebym był w stanie wygrać taką wojnę. Od razu też mówię, że będziemy się starali dzisiaj jak najszybciej pokonać Czechy, no bo to jak mówiłem, jest to bardzo potężne państwo, przewodzące w dodatku świętemu Cesarstwu Rzymskiemu. No niemalże, co prawda cesarzem jest Górna Bawaria, ale to się bardzo szybko zmieni i wybiorą po prostu Czechy, bo są one również elektorem. Na samym początku skupimy się również na tym, by poprawiać opinię z moimi wasalami, bo chciałbym, żeby była ona jak najlepsza. Nie będę też póki co wydawał pieniędzy, no może poza budową szpitala w Krakowie, a także jednego skryptorium bo to mi się po prostu przyda. I powiem szczerze, klasztor też nie jest najgorszą opcją, bo zwiększa on po pierwsze konsumpcję żywności, co teoretycznie dałoby mi szansę na rozwój mojego przemysłu związanego z rolnictwem, a raczej po prostu rolnictwa. No i dodatkowo klasztor zwiększa też piśmienność, a to mi się bardzo przyda. Szpital buduję dlatego, bo niedługo przyjdzie czarna śmierć, a nie chciałbym, żeby Kazimierz Wielki w tej chorobie po prostu zginął. Tym bardziej, że w tym momencie na pewno będzie mu smutno, ponieważ dzisiaj zmarła jego żona, Aldona, w wieku dwudziestu ośmiu lat. No i też nie będzie on się mógł na początku w ogóle ożenić, ale to nie jest problem. Problemem jest natomiast drugi zjazd w Wyszehradzie, ponieważ tutaj mamy do wyboru albo Unię z Węgrami, albo odrzucenie porozumienia, co Węgry oczywiście wkurzy. I powiem szczerze, taktyka na Unię z Węgrami to jest jedna z lepszych taktyk, tylko że wymagałoby to przede wszystkim zmiany praw. Musiałbym się przede wszystkim bardzo szybko stać silniejszym państwem niż Węgry, by przeforsować nad Węgrami Unię. I my dzisiaj pójdziemy historycznie, mimo że istnieje ryzyko, że pod Unię z Węgrami wpadniemy, jeżeli za wolno będę się rozwijał. I wydaje mi się w sumie, że ta Unia to zajdzie dopiero po śmierci Kazimierza Wielkiego, chyba że coś źle pamiętam. O, widzę też, że mam szczęście, bo na dzień dobry przywitała mnie epidemia, która zabiła mi w Krakowie cztery tysiące ludzi. Dzięki! Przez ostatnie tygodnie nabiłem też w E U pięć około stu pięćdziesięciu godzin, więc wydaje mi się, że już mniej więcej wiem, jak wygląda budowanie gospodarki, przynajmniej na początku rozgrywki. Kluczowe jest to, żeby budować dochodowe budynki w prowincjach, w których mam dużą kontrolę i zaspokajać po prostu popyt. A popyt jest widoczny na rynku. Jak widać, na rynku krakowskim brakuje chociażby ryb, brakuje również mebli, no i na przykład owoców, więc będziemy starali się takie budynki stawiać. To, co jednak na początku postawię, a mówiłem, że nie będę wydawał pieniędzy, zaprzeczam sam sobie, wiem, to będzie murarz. I murarz będzie oczywiście zbudowany w Krakowie, mimo że istnieje też jeden w Poznaniu. Ale jak widać, w Poznaniu przynosi mi on dużo mniejsze zyski, no bo jest tam bardzo malutka kontrola. Ja swoje początkowe budynki będę lokował w Krakowie i w okolicznych miastach leżących wzdłuż rzeki Wisły. Potem oczywiście kontrola będzie przenoszona też przez Odrę, jak odbijemy Śląsk, no i przez Wartę, jak rozwinę Wielkopolskę. Takie budynki jak murarz charakteryzują się również tym, że zwiększają mi one w państwie populację robotników, a mam ich tylko siedem procent. Docelowo powinno to być jakieś pięćdziesiąt procent, może nawet więcej. Kluczowy będzie też rozwój mieszczaństwa, bo jest ich tylko pięć tysięcy, co przekłada się na zero przecinek czterdzieści pięć procent. Bardzo istotne w tej części Europki jest również nadawanie konkretnych przywilejów, które będą nas popychały w stronę konkretnych wartości. W momencie, gdy wymaksuje mi się prawomocność na sto punktów, będę dążył do centralizacji, a także do pańszczyzny No i gospodarki tradycyjnej. Na początku biorę to dlatego, że po prostu najwięcej z tego zarabiam. Decentralizacja zwiększa mi satysfakcję stanów, co pozwala mi przy ich lojalności dawać im większe podatki. Pańszczyzna zwiększa podatek dla Włościan, a to właśnie Włościan jest najwięcej na początku gry. Tylko ważne jest, by budować na przykład wioski, które dają Włościanom pracę. Bez tego Włościanie nie przynoszą zysków. Ale wracając do przywilejów, to na pewno będę chciał nadać taki przywilej jak kontrola monetarna, tylko to potem, jak po-, jak znajdą mi się prowincje ze złotem i srebrem. Ale również na początku chciałbym dać kontrolę polityki monetarnej, mimo tego, że zmniejsza mi ona maksymalny podatek dla mieszczaństwa. Tych mieszczan rzeczywiście na początku nie jest też dużo i ja wiem, że stracę na tym sporo pieniędzy, ale odzyskam częściowo z inflacji, to, to, to znaczy będę więcej mógł bić waluty. No i zyskam też zero przecinek dziesięć do innowacyjności. A innowacyjność jest bardzo ważna, bo zwiększa mi ona piśmienność, a to przyspieszy badanie kolejnych technologii, co da mi przewagę nad innymi państwami. Każdy przywilej kosztuje pięć punktów prawomocności, więc trzeba z tym niestety uważać. Nadam również mieszczanom przywilej, który pozwoli im budować drogi, a także przywilej na targi, który będzie mi zwiększał o zero przecinek dwadzieścia pięć miesięcznego dobrobytu. I to na razie są wszystkie przywileje u mieszczan, ponieważ już widzę, że chłopi i szlachta się wkurzają. Mimo to pozwolę sobie nadać jeszcze jeden przywilej klerowi i będzie to administracja religijna, która zwiększy mi po pierwsze inwestycje w stabilność, a po drugie miesięczne postępy w komunalizmie. A na komunalizmie zależy mi właśnie dlatego, że zmniejsza on koszty odebrania przywileju i zwiększa z kolei równowagę satysfakcji stanów, co da mi po prostu możliwość nakładania większych podatków. Czasami gra działa również podstępnie i pojawia się, że są dostępne nowe polityki. I niektórzy gracze, wiem, bo sam tak robiłem, tutaj zmieniają te prawa jak chcą. Jest to błąd, ponieważ kosztuje to sto cztery punkty stabilności. Takie prawa najlepiej zmienia się po prostu parlamentem, a pierwszy parlament będę mógł zwołać już niedługo. Polska jest też moim zdaniem jednym z najciekawszych państw w tej grze, ponieważ ma tutaj różne historyczne wydarzenia. No i pojawiło się właśnie jedno z nich, czyli wyrok z tysiąc trzysta trzydziestego dziewiątego roku. Chodzi oczywiście o wyrok papieski względem Krzyżaków, co da nam roszczenia do Pomorza Gdańskiego, bo oczywiście Krzyżacy tego nie oddadzą. Dokładnie tak jak mówiłem, mamy roszczenia wobec prowincji Dobrzyn na piętnaście lat, ale tę wojnę wypowiemy bardzo późno, bo będę chciał jak najszybciej atakować Czechy. Jednak dopiero wtedy, gdy skończy mi się z nimi rozejm w tysiąc trzysta czterdziestym trzecim roku. I to dopiero wtedy, gdy po pierwsze zwołam parlament, a po drugie pojawi się pewne wydarzenie, które da mi roszczenia do Śląska. To, co też mi się bardzo podoba w tej grze, to to, że jest tu naprawdę wiele wspaniałych eventów. Na przykład ten, proszę bardzo, mogę dostać pięć punktów postępów badań albo prestiż. Oczywiście wybieram badania. Chcę być krajem innowacyjnym. A skoro powiedziałem, że chcę w przyszłości atakować Czechy, to wybudujemy w Krakowie jeszcze sierżanterię. A zrobię to dlatego, że odblokuje mi ona dostęp do manpowera, a dzięki temu z kolei będę mógł zrekrutować kawalerię. A kawaleria to jest najlepsza jednostka w tej grze, która jest w stanie bez problemu niszczyć dziesięciokrotnie większe armie. Więc skończy się normalnie jak pod Chodowem. Ciekawe, ile z was kojarzy, co to była bitwa pod Chodowem. Dajcie znać w komentarzu. Pojawiła się możliwość zwołania parlamentu i jedyną lokacją, w którym mogę go zwołać, to jest oczywiście Kraków, tak więc zwołujemy go. I będę chciał również od niego organizację ćwiczeń wojskowych. Głównie dlatego, że ma to największą szansę na to, że przejdzie. Mi od parlamentu zależy na tym, by wziąć więcej poborowych. Jednak zanim to wezmę, to poczekamy sobie do końca praktycznie przeprowadzenia parlamentu, by było to na dłużej, a dostanę tych dodatkowych lewis na jakieś trzy lata. No tak, na trzy lata dwadzieścia pięć procent do poboru. Rozsądnie jest też czasami brać sobie agendy parlamentarne i tutaj widzę, że za dwa i pół punkta stabilności mogę dostać dwa punkty decentralizacji, więc biorę to. No i gra pięknie ze mną współpracuje, ponieważ mamy to wydarzenie, o którym wspominałem w kontekście czeskim. E, będziemy chcieli uzyskać roszczenia do Głogowa i gdy skończy mi się trusz z Czechami za trzy lata, to wypowiemy wojnę o tę prowincję. Moim celem jest stłamsić potęgę czeską w pierwszych dziesięciu latach gry. Do końca parlamentu pozostało też zaledwie osiem dni, tak więc bierzemy od nich dodatkowych poborowych. Biorę też jeszcze dodatkowe poparcie dla autonomii, co znowu daje mi siedemdziesiąt sześć procent poparcia. Następnie biorę dodatkowe podatki i weźmiemy sobie na przykład jeszcze dodatkowe punkty do pańszczyzny. A także zwolnię na pięć lat mieszczan z podatku, co mi się w sumie wyrówna, bo wziąłem przed chwilą wyższe podatki. Bo chcę, żeby to prawo przeszło, po prostu żeby oni to zaakceptowali. A czynię tak dlatego, że da mi to dziesięć procent tradycji armii, a tradycja armii daje następujące bonusy. Przede wszystkim zależy mi na zdolności oblegania, no i na moralach, by móc wygrać z Czechami. W międzyczasie Polska i Halicz weszły w unię personalną, ale prawdopodobnie ta unia upada, ponieważ żeby ta unia została utrzymana, to musiałbym zmienić prawo dotyczące następcy, a także scentralizować Unię. No jeżeli Kazimierz pożyje długo, to to zrobię, a jeżeli nie, no to trudno. Chodzi po prostu o to, że Kazimierz Wielki nie ma dziedzica, a Halicz jest też krajem prawosławnym. Jeżeli nie zmienię prawa dotyczącego religii dziedzica, no to ta Unia się nie utrzyma. Zresztą powiem szczerze, ja jakimś specjalnym zwolennikiem Unii personalnych nie jestem, mimo że dają one naprawdę spoko bonusy. Tylko problem z nimi jest taki, że czasami wplątują was naprawdę w głupie wojny, więc z prawami, które centralizują Unię, też niestety trzeba uważać. I nie wiem w sumie, czy oni czegoś nie zmienili, ale zawsze wyglądała tak granica zakonu krzyżackiego z Litwą? Czy oni po prostu tą krucjatę przegrali? Pojawiają mi się też eventy gospodarcze, promujące gospodarkę tradycyjną, dlatego oczywiście to bierzemy, a przy okazji zgarniam sporo stabilności. Mam też już sto procent prawomocności, więc jednemu z moich doradców będę zlecał to, żeby promował mi konkretne wartości.
I zaczniemy od innowacyjności, żeby mieć dużo więcej technologii. Skoro mamy też atakować Czechy, to budujemy na nich siatkę szpiegowską, a także od Węgier będę brał sobie przysługi, tak żeby Węgry, będące moim sojusznikiem, też do tej wojny wezwać. Jeżeli chodzi natomiast o moich poborowych, to widzę, że mam ich tylko szesnaście tysięcy. Czechy będą miały około dwudziestu tysięcy plus wasali, a taka Morawia ma jedenaście tysięcy, więc będzie trzeba naprawdę uważać i rozsądnie toczyć bitwy. Z początkiem tysiąc trzysta czterdziestego drugiego roku startuje epoka renesansu, co daje nam dostęp do naprawdę różnych idei. I powiem szczerze, ja początkowo myślałem, że te idee wyglądają tak, że po prostu te dostępne tu modyfikatory od razu dostajemy. A to nie jest tak. To działa po prostu w ten sposób, że odblokowuje nam to nowe technologie, które będę mógł dopiero wybadać. I tutaj od razu mówię, że raczej pójdę w skupienie na administracji, bo, bo daje mi to casus belli Deus Vult, które może mi się przydać przeciwko innym religiom, a także zwiększa piśmienność. No i zmniejsza też oczywiście koszt bliskości o pięć procent, co w przyszłości da mi większą kontrolę w całym kraju. Wygląda na to, że niestety moje plany się pokrzyżują, bo Węgry toczą jakąś bezsensowną wojnę i to nawet nie wiem z kim, z jakimś Celie. Uspokójcie się, trzeba iść na Czechy za chwilę. I nawet mnie jeszcze do tej wojny wezwali. No ale jednak pokój zawarli, a skoro wezwali mnie do tej wojny, no to mają wobec mnie dług wdzięczności, więc liczę, że pomogą mi w wojnie z Czechami. No i widzę, że Bizancjum upada. Szkoda w sumie. Pokój z Czechami się skończył, a więc żeby wypowiedzieć im wojnę, to muszę to zrobić przez Głogów, bo to na właśnie Głogów zyskałem roszczenia. Ja osobiście mogę mieć jedenaście tysięcy lewis, więc mam jednak mniej lewis niż zakładałem. Siły czeskie będą o wiele większe od moich, więc wystawiamy poborowych, zmniejszamy też prędkość gry na trójeczkę, żeby mieć kontrolę nad sytuacją i jednoczymy całą armię w Sieradzu. Biorę też sto jednostek mojej kawalerii, którymi dowodzi sam król, bo jest on najlepszym dowódcą. Węgry rzecz jasna również do tej wojny wzywam, tylko że za przysługi. Co sprawia, że nasze siły, nie licząc jeszcze węgierskich, są prawie dwa razy mniejsze od sił czeskich, ale mimo to jest szansa, że te państwo pokonamy. Tylko na początek przydałoby się, żeby skończyła się zima, bo w sumie pada tu śnieg i mam bardzo duże attrition. Moim wasalom zlecam również, aby wspierali mnie, bo oni też jakieś wojsko mają, jakieś pięć tysięcy lewis nawet, księstwo Czerska ma najwięcej. Armie wroga rozpoczęły oblężenie Wielunia, więc będziemy tu toczyć bitwę teraz, którą wygrywamy momentalnie, a ich straty są dwadzieścia razy większe. Armie Bota jeszcze się w moje wojska wbijają i tracą dodatkowe siły. Bardzo ważne w zwycięstwie w tej wojnie jest to, żeby oczywiście zająć Głogów, który jest moim Wargolem. W jego okolicy będziemy toczyć bitwy z wrogami. Tylko poczekam jeszcze na to, co zrobią wojska czeskie, bo prawdopodobnie się tu do mnie zbliżą. A jednak prawdopodobnie pójdą w okolice Pragi, rozbić tam armię czerska, które oblegają tam fortecę. Więc ja mam wolne miejsce, by oblegać Głogów, który zresztą nie ma fortecy i bardzo szybko upada, co sprawia, że mi Wargol będzie teraz rósł. Chociaż na początku się jednak wycofamy z Głogowa i spróbujemy zmusić armię czeskie do tego, by oblegały mi Kraków. I tam będę toczył z nimi bitwy. Udaje mi się wygrywać kolejne bitwy, między innymi bitwę o Kraków w tysiąc trzysta czterdziestym piątym roku, kolejne cztery tysiące lewis wroga zostaje pokonane. Mają oni tylko dwadzieścia jeden tysięcy żołnierzy, ja mam dwadzieścia z sojusznikami, chociaż moje sojusznicze armie nie wiem naprawdę co robią. Walczą tak jakby w Austrii, zamiast przyjść mi pomóc. To jest bez sensu, co oni wyprawiają. Zwołałem też kolejny parlament, licząc na to, że może uda mi się wziąć więcej poborowych. Ale testowałem to i nie da mi to więcej poborowych, więc może poproszę parlament o zmianę jakiegoś prawa. No i w sumie poproszę, będę chciał od parlamentu zmienić religię dziedzica na dowolną religię, tak żeby móc utrzymać Unię z Haliczem. Tak naprawdę najważniejsze w tej grze, jeżeli chodzi o attrition, jest nietoczenie wojny zimą. Jeżeli wybucha zima, moja armia ma po prostu gigantyczne problemy z zaopatrzeniem. Ale gdy przychodzi lato, to wtedy wysyłam wojsko, by okupowali kolejne stolice śląskich księstw. Idealnie wręcz, ponieważ czeskie armie w momencie zimy poszły oblegać Węgry. Ja natomiast opanowałem większą część Śląska i póki co wycofuję się do Krakowa, by przeczekać kolejną zimę. Wybadałem też kolejne technologie, więc idziemy badać dalej. W pierwszej kolejności badamy uczone traktaty, a także musimy iść do większej lojalności moich podwładnych, bo będę miał ich dużo przez Śląsk. No i rzecz jasna lepsze morale armii i lepszy pobór, czyli konkretnie pobór chłopski. Dzięki temu, że Czechy wysłały swoją armię na Węgry, mają oni tylko szesnaście tysięcy sił, z czego ich wszyscy wasale się totalnie z tej armii wypłukali. Paradoksalnie najwięcej sił ma Luksemburg, będący jednym z elektorów chyba, no i jego sojusznicy tacy jak Kolonia i tak dalej. Ja się nie zatrzymuję i okupuję kolejne śląskie księstwa. I widzę, że Czechy wysłały swoją armię, by to odbijać, więc ja również wojska wysyłam, by toczyć z nimi bitwy. Pierwszą czeską armię od razu rozbijam, drobną, bo drobną, ale zawsze. Nie mogę dopuścić do tego, by zostały śląskie księstwa odbite, bo wtedy ci wasale wystawią dodatkowych lewis. Zresztą i tak Czechy zyskały teraz wsparcie, bo do wojny dołączył Mediolan. Nie wiem jakim cudem, ale jakoś tak do tego doszło. Niestety przyszedł mi komunikat, że pojawiła się czarna śmierć. Czechy mają dwadzieścia trzy tysiące żołnierzy, ja niestety mam tylko sześć tysięcy i mam siedemdziesiąt procent war score'a.
Trzeba powoli tę wojnę kończyć, bo długoterminowo by ze mną wygrali. W takim razie przechodzimy do negocjacji pokojowych. Chociaż jak tak patrzę, to ja naprawdę mogę im niewiele zabrać. Mimo takiego warscora tak naprawdę. W takim razie stoczyłem jeszcze kilka bitew, dobiłem osiemdziesiąt cztery procent warscora. Wygląda na to, że lepiej tego nie zrobimy. Zabieramy im Głogów, Oleśnicę, Cieszyn oraz Szczyrzyc. Bez pieniędzy pięćdziesiąt siedem punktów agresywnej ekspansji. No lepiej tego nie zrobię póki co. Ale i tak zabrałem całkiem sporo. Musimy teraz czekać na odnowienie całkowite Lewis i mojej armii. Wracamy też do kraju, no bo wybuchła czarna śmierć. I modlimy się o jej jak najłagodniejszy przebieg. Mojego władcę zdejmuję z dowództwa armii, niech siedzi zamknięty w Krakowie w pałacu i nie wychyla głowy. Na szczęście czarna śmierć się jeszcze do mojego kraju nie dostała, ale i tak się prędzej czy później dostanie i mi narobi dużych szkód. A szlachta żąda ode mnie jakiegoś przywileja, a ja im odmawiam, bo nie będę im niczego dawał. Czarna śmierć jednak w końcu do mojego kraju dotarła i stąd wybieram wyłącznie segregację zarażonych, ponieważ dodaje mi ona plus dwadzieścia do komunalizmu, a tego mocno potrzebuję. I to mimo tego, że kosztuje to dziesięć punktów stabilności. Tak naprawdę jakiekolwiek próby ograniczenia czarnej śmierci nic nie dają, bo i tak wybije wam ona pół kraju, więc czekamy, aż się skończy. Po roku czarna śmierć odpuszcza, zabiła mi, tak jak mówiłem, połowę populacji, prawie trzysta pięćdziesiąt tysięcy ludzi, ale ważne, że król Kazimierz przeżył. To, co natomiast mnie cieszy, to to, że Czechy mogą wystawić tylko trzy tysiące siedemset jednostek. Ja też mogę wystawić ich mało, ale ja mam armię zawodową, czyli kawalerię, której użyję do tego, by rozbijać Lewis. Moje sto kawalerii poradzi sobie z kilkukrotnie większą armią poborową. Zapewniam was o tym. Ale skoro skończyła się epidemia czarnej śmierci, to przejdziemy do rozbudowy gospodarki. W Krakowie musi powstać kilka budynków, które stopniowo będą mi potrzebne. Na pewno w Krakowie musi powstać most, a także kolejne skryptorium. No i wiadomo, biblioteka, bo to zwiększy mi piśmienność. Bibliotekę buduję również w Poznaniu, mimo że nie mam tam kontroli, ale biblioteka to jest budynek typowo pod piśmienność i do tworzenia popytu na towary. W Krakowie również wybuduję sobie magazyn, no i też będę budował spichlerze, ponieważ im więcej spichlerzy mam, tym więcej jest odłożonej żywności, a im więcej żywności, tym wyższy przyrost naturalny. Dbam również o to, by w okolicach mojego Krakowa i w całym kraju powstawały wioski handlowe, bo one zwiększają dostęp do rynku i sprawiają, że włościanie znajdują sobie pracę, a to wpłynie na moje dochody z podatków od włościan, bo płacą mi oni najwięcej, a będą płacić jeszcze więcej z czasem.
Mamy event dotyczący tego, że Kazimierz trzeci chce wprowadzić reformy. I oczywiście my chcemy to zrobić, mimo tego, że daje mi to duże minusy do stabilności, a także wpędza w długi. To się też w dodatku z czasem nie spodoba szlachcie, bo będę chciał uchwalić kilka reform, których oni nie popierają i wywoła to oczywiście bunty. Ale ja te bunty stłumię w moment. Będę w tej kampanii również dbał o moją politykę dynastyczną, dlatego wydam córkę Kazimierza Wielkiego za księżniczkę z Górnej Bawarii. Zwołuję także ponownie parlament. Od niego będę brał sobie większą reputację dyplomatyczną, co poprawi mi stosunki z Brandenburgią, Litwą i Haliczem, a także sfabrykuję kolejny casus belli, gdy tylko będzie to dostępne. A zapomniałem, że będzie to dostępne dopiero wtedy, gdy z Czechami skończy mi się pokój, więc będę musiał czekać do jeszcze jednego parlamentu. Ale nieważne, bo król Kazimierz wprowadza statuty. I tak chcemy wybrać opcję, która da minus pięćdziesiąt do satysfakcji szlachty. Mnie szlachta nie interesuje. I tak chcemy po raz kolejny radykalne reformy. Szlachta i tak ma zero lojalności, więc minus dwadzieścia nic nie zmieni. A dzięki przeprowadzeniu tym reformom zostały uchwalone statuty wiślicko-piotrkowskie, to znaczy będą uchwalone dokładnie w tysiąc trzysta pięćdziesiątym drugim roku, co da mi wyższe podatki i wyższą lojalność stanów, a także centralizację. Centralizacja aktualnie mi się nie przyda, ale z czasem będzie to bardzo przydatne. Ale myślę, że dopiero w kolejnym odcinku. A skoro od parlamentu nie mogę wziąć sobie casus belli, no to weźmiemy sobie wyższe podatki, jak zwykle. I szykuje się także bunt szlachty. Ale na szczęście właśnie po to mam sojusz z Węgrami i Węgry mi to stłumią. W międzyczasie też spróbuję ustanowić zwierzchnictwo nad Unią z Haliczem. A unie personalne działają bardzo fajnie, przynajmniej pod względem uchwalania praw, bo macie tutaj tak jakby mini parlament i głosuje się tutaj nad poszczególnymi prawami. Halicz jest ode mnie słabszy, dlatego ja mogę robić sobie co chcę. Jeszcze gdyby Węgry tylko nie wzywały mnie do swoich głupich wojen, to w ogóle byłoby idealnie. Ja nie dołączam do tych wojen, bo chcę stoczyć za chwilę wojnę kolejną z Czechami, więc nie chcę się wypłukiwać z Lewis. Ale za to mogę sobie zwiększyć armię, ale za to mogę sobie zwiększyć kawalerię o dodatkowe sto jednostek. Co z tego, że nie mam manpowera? To nie mój problem. I skoro zwierzchnictwo nad Unią Halicko-Polską zostało ustanowione i stała się ona Unią Polską, to teraz co pięć lat będę uchwalał kolejne prawa centralizacyjne. Chyba że ta Unia mi upadnie, to wtedy Halicz podbije. Tylko że z Haliczem będzie jeden problem, ponieważ należy on do Złotej Ordy. A Złota Orda jest ode mnie o wiele, o wiele, o wiele silniejsza. No chyba że będzie się rozpadać. Chociaż jak tak patrzę, to nie jest taka silna. A jednak nie mam racji, ma ona tysiąc kawalerii, więc jeżeli stoczę z nią wojnę, to mnie po prostu rozjadą. A więc lepiej tego unikać. Pokażę wam też teraz, dlaczego Czechy są tak silnym państwem. Głównie chodzi o kontrolę. Oni mają w kontrolę w swoim kraju genialną. Praga jest świetnie położona i właściwie do Sudetów pięknie się ta kontrola rozchodzi. Węgry też mają spoko kontrolę, a zobaczcie sobie na Polskę. Dwie prowincje od Krakowa mam tylko trzydzieści procent kontroli, a w Wielkopolsce mam w ogóle po pięć.
Powoli też mogę zacząć anektowanie niektórych moich wasali, a właściwie tylko jednego, zlikwiduję księstwo Sieradz. Resztę wasali póki co zostawię, ponieważ mam z tego dużo większe benefity, niż jakbym po prostu należało to do mnie. Ale Sieradz mi akurat nie odpowiada, bo chciałbym, żeby kontrola się troszeczkę lepiej do Wielkopolski rozchodziła. I idealnie przed wybuchem buntu szlachty wybadałem pobór chłopski, więc za chwilę będziemy też atakować Czechy. Dlatego też od razu zwiększamy też piśmienność szlachty, zresztą nie tylko jej, bo również mieszczan, a także duchowieństwa. No i mamy wojnę domową, szlachcice mi się zbuntowali, od razu Węgry chcą mi pomóc, więc zapraszam ich do tej wojny. I wysyłam moją kawalerię do tego, by odbijała terytoria, a także powoli niszczyła armię szlachty. I proszę, szczęście mi dopisało, ponieważ Czechy są najeżdżane właśnie przez Francję, ponieważ chcą one podbić Lotaryngię. Więc Czechy dodatkowo zostaną osłabione i ja je za chwilę rozjadę. A jeżeli chodzi o samą wojnę domową, to nie stanowi ona naprawdę żadnego problemu i już za chwilę się po prostu zakończy. Idealnie też pojawił się w końcu parlament, więc bierzemy prawo, które daje najlepsze poparcie i biorę casus belli na Czechy, a konkretnie na Opole. Jednemu doradcy też od razu zlecam, aby w Krakowie zwiększał mi rozwój, ponieważ rozwój jest jednym z najważniejszych modyfikatorów. Wpływa on na następujące rzeczy. No i najważniejszy stąd praktycznie jest oczywiście koszt bliskości, bo to wpływa na kontrolę. Zapomniałem też o tym, że tu istnieje jeszcze jedna rewolta, ledwo co się skończyła wojna ze szlachtą, teraz wybuchło powstanie wielkopolskie, a wspominałem o tym na początku. Więc idziemy to szybciutko tłumić. Kawaleria do Kalisza, potem do Poznania i do widzenia. Powstanie wielkopolskie stłumione, dlatego też wojna z Czechami o Opole. I to mimo tego, że po stronie Czech do wojny dołączy Austria. Ja jednak powinienem bez problemu tę wojnę wygrać. A w międzyczasie próbujemy przegłosować kolejną debatę z Haliczem, czyli skodyfikowane dziedziczenie na zunifikowany porządek sukcesyjny, tak żeby dziedzic Kazimierza Wielkiego odziedziczył też Halicz. Tym razem tę wojnę z Czechami będę toczył jeszcze bardziej ostrożnie, by na pewno ją wygrać i nie spocząć na laurach z tego powodu, że mam po prostu silniejszą armię. Trzeba rozsądnie toczyć bitwy. Zresztą już dwie pierwsze bitwy wygrałem, co daje mi oczywiście przewagę. Widzę też, że trzecia bitwa również będzie raczej wygrana. Dokładnie tak, pięćset strat moich przeciwników. Pierwsze więc co trzeba zrobić, to pozajmować wszystkie stolice tych śląskich księstw, tak żeby mi nie wysyłali żołnierzy. Czeskie armie poniosły klęskę w kilku bitwach decydujących. Węgry natomiast przyjęły na siebie uderzenie Austriaków, więc ja mogę oblegać Wargola, którym jest Opole. I zrobiłem głupio, bo tu jest forteca. Więc nie musiałem wcale tak robić, mogłem wziąć jakąś prowincję, która nie ma fortecy. Ale już trudno. Najważniejsze jest to, że udaje się rozbijać kolejne czeskie armie. I cały Śląsk jest opanowany. Jeżeli opanuję teraz fortecę w Opolu, no to będę miał Wargola i wygram wojnę.
Wojna z Czechami trwa naprawdę bardzo długo, sześćdziesiąt osiem i pół punkta warscora, moja armia jest zdziesiątkowana, ale ich zapewniam, że też. No w skrócie była to ogromnie długa wojna. No i trzeba tę wojnę po prostu kończyć. Niestety ubolewam nad tym, że jak przeglądam sobie, to naprawdę nie mogę tym Czechom zbyt dużo ziemi zabrać, ale postaram się zabrać kilku wasali. Mogę im zabrać tych wasali, którzy są podświetleni na zielono, no i odrobinkę pieniędzy, więc tak właśnie będzie kończył się pokój z Królestwem Czech. Co ich oczywiście bardzo osłabia, bo to są potężni wasale, gdyż tak jak pokazywałem na początku tego filmu, mają dobre surowce. Czechy są zdewastowane i mają tylko dwa tysiące żołnierzy, co mi w przyszłości pomoże w przeprowadzeniu inwazji na nie. Zdobyłem też w międzyczasie bardzo dużo pieniędzy, więc mogę skupić się na dalszym rozwoju gospodarki. A w zasadzie po prostu rozpocznę jej budowę, bo troszeczkę to zaniedbałem. Jednak to, co mnie najbardziej pociesza, to to, że przez to, że zabieram Czechom tych wasali, to teoretycznie to królestwo bardzo słabnie. Więc teraz będę robił wszystko, by je po prostu zniszczyć, aby moja Polska była wielka i potężna.